Tak wygląda jedna z najważniejszych inwestycji energetycznych w naszym kraju. Ta inwestycja to elektrownia PGE Nowy Rybnik, czyli nowy blok gazowo-parowy o mocy około 880 MW. Co udało się już zrobić na tym największym w okolicy placu budowy, na którym w szczycie pracuje nawet ponad 1200 osób? Realizacja całości przekroczyła już jakiś czas temu 70%, a główny obiekt elektrowni widać już z daleka, bo ponad okolice wznosi się 75-metrowy, 160-tonowy komin. W samym obiekcie głównym już w lutym posadowiono natomiast prawie 400-tonową turbinę gazową, do której teraz dołączają niezbędne urządzenia pomocnicze i maszynownie. Nowy blok gazowo-parowy ma przy tym kluczowe znaczenie zarówno dla całego kraju, jak i dla swojej okolicy. Nie tylko jest w stanie zaspokoić potrzeby energetyczne 2 milionów gospodarstw domowych, ale też zdecydowanie ogranicza emisję CO2 w porównaniu do bloków węglowych i właściwie całkowicie redukuje emisję pyłu. Kiedy ruszy nowa elektrownia? Już w 2027 roku.